Cześć, witajcie na kanale Książki Zbójeckie. Dzisiaj przychodzę do Was z książką, która zrobiła na mnie piorunujące wrażenie i naprawdę dawno nie czytałam czegoś, co by mnie tak wciągnęło, co dałoby mi tak fantastyczną zabawę, ale także czegoś, co by mnie tak wzruszyło. Dla kogo jest ten film i dla jakich czytelników jest ta książka? Jeżeli lubicie serial Stranger Things, jeżeli lubicie powieści o zjawiskach paranormalnych, o walce z niezidentyfikowaną nieczystą siłą i jeżeli lubicie przygodówki, w których bohaterowie to dzieciaki, no to myślę, że się nie zawiedziecie tak jak ja się nie zawiodłam, a książkę Letnia noc Dana Simmonsa przeczytałam z polecenia Marty Kisiel, która wspominała o niej w rankingu książek na lato. Nie dość, że napisała właśnie, że poleca tę książkę jako naprawdę wciągającą lekturę, to jeszcze podpowiedziała, że to właśnie ten tytuł zainspirował twórców Stranger Things do stworzenia serialu i do napisania naprawdę świetnego scenariusza. No i rzeczywiście zabrałam się za czytanie i dosłownie od pierwszych stron zakochałam się w młodych, dojrzewających bohaterach. To są dzieciaki żyjące w niewielkim amerykańskim miasteczku, oczywiście na prowincji, w latach 80., a więc mamy tutaj już pierwsze takie nawiązanie Stranger Things do Letniej Nocy, a nie odwrotnie, bo oczywiście Letnia Noc powstała pierwsza. To są chłopcy, którzy mają po 11-12 lat, którzy żyją sobie zwyczajnym, przeciętnym, dosyć leniwym życiem, a pierwsza scena tej książki otwiera się w szkole, w dosyć przerażającym zamczysku budynku, który jest takim, oni sami to nazywają takim wybrykiem architektonicznym, a w związku z tym, że szkoła jest olbrzymia, mroczna i zbudowana totalnie bez sensu, jest to ostatni rok, ostatni dzień w tej szkole, a później budynek ma zostać zamknięty i pozostawiony jako pustostan. Bohaterowie siedzą w szkole, dosłownie odliczają sekundy, ale nie wiedzą, że to upalne lato będzie naprawdę niezwykłe, straszne i naznaczone wydarzeniami, które naprawdę dadzą im w kość. Szkoła, nazywana Old Central, jest w rzeczywistości siedliskiem zła. Dowiadujemy się o tym już na samym początku powieści, ale ta historia jest naprawdę obszerna i można powiedzieć, że jest napisana w kingowskim stylu. I będę mówiła o tym zaraz nieco szerzej, bo rzeczywiście podobieństwa do jednej z powieści Kinga, które czytałam niedawno, są spore.
Natomiast Dan Simmons jest gawędziarzem, ale w dobrym tego słowa znaczeniu. I pomimo tego, że jego książka pełna jest różnych didaskalii, wtrąceń, scen, które opisują codzienne życie chłopców, które pozwalają nam ich lepiej poznać, no to pomimo tego to nie jest w żaden sposób nużące, to nie sprawia wrażenia odciągania nas od tego, co najważniejsze w tej powieści, a mianowicie od tego tajemniczego zła, które wysnuwa swoje macki i dokonuje naprawdę strasznych czynów. Co wyróżnia Letnią noc? Powieść o grupie młodych chłopców, którzy, no zresztą nie tylko chłopców, którzy muszą samodzielnie, bez pomocy dorosłych, stawić czoła prawdziwemu, pradawnemu złu, które, co ciekawe, jest związane z pewnym legendarnym dzwonem rodu Borgiów. Być może jest to maleńki spoiler, ale myślę, że ważny dla całej historii, ponieważ Dan Simmons nie tworzy takiej przewidywalnej, stereotypowej fabuły, ale doplata do niej mnóstwo różnych ciekawych smaczków, które sprawiają, że całość jest naprawdę oryginalna. A nawiązuję tu do tego, że fabuła czy akcja, w której grupa młodych ludzi stawia czoło złu, czy w ogóle grupa ludzi w miasteczku stawia opór nieznanej sobie sile, to nie jest nic nadzwyczajnego. Natomiast samo zbudowanie tej legendy, pomysłu, zaangażowanie w nią różnych osób sprawia, że naprawdę myślę, że czegoś takiego wcześniej nie czytałam. Chociaż, i tutaj nawiążę do powieści Stephena Kinga, to mamy tutaj właściwie dwie powieści bardzo podobne pod względem objętości, a obydwie to są takie duże, grube cegły, które opowiadają dosyć podobne historie. W To mamy miasteczko, w Letniej nocy jest miasteczko. W To mamy grupę młodych ludzi mniej więcej właśnie w wieku 11-12 lat i w Letniej nocy podobnie. To są przyjaciele, którzy właśnie dzięki swojej przyjaźni są w stanie przetrwać. No i cóż, jeżeli widzieliście moją recenzję to Stephena Kinga, to to, co miałam do zarzucenia mistrzowi, to to, że jego gawędziarstwo, jego dopisywanie różnych historii, te takie retardacje nie służą książce, są przegadane, nudne, one spowalniają akcję, niewiele do niej wnosząc do tego stopnia, że można właściwie pomijać całe rozdziały i tak naprawdę niewiele się traci. Natomiast Dan Simmons pokazuje, jak to strasznie brzmi, w moim odczuciu mistrzowi grozy, jak można napisać powieść z takim motywem w mistrzowski, genialny sposób, gdzie tak naprawdę przez 725 stron nie nudziłam się ani razu. Co więcej, pokochałam młodych bohaterów całym sercem, zaangażowałam się w ich życie. Każdy z bohaterów jest inny, pochodzi z innej rodziny. Mamy tutaj rodziny dosyć majętne, mamy trochę patologię, mamy chłopca, którego ojciec jest pijącym, czynnym alkoholikiem. Mamy chłopca, który zajmuje się swoją chorą babcią i jest pozostawiony z tym trochę sam. I ich losy stają się czytelnikowi tak bliskie, że kiedy dzieje się coś złego, to to naprawdę boli i to wywołuje łzy. A dla mnie, jeżeli ktoś jest w stanie mnie tak poruszyć, to jest naprawdę mistrzem. I tutaj kolejna ważna rzecz. Nie przywiązałam się aż tak do bohaterów Stephena Kinga, chociaż jest on mistrzem w pokazywaniu życiorysu bohaterów, to jest dla niego bardzo ważne, dla Dana Simmonsa również, a mimo to tutaj to wszystko naprawdę gra, ma barwy, jest takie bardzo, bardzo żywiołowe. Co ważne i co chciałabym zaznaczyć, dlaczego nie mogę powiedzieć, że Letnia noc jest powieścią młodzieżową? Wskazywałby na to wiek głównych bohaterów i ich problemy, no bo rzeczywiście mają dziecięce problemy i nawet w najstraszniejszych momentach, kiedy dzieją się dziwne i złe rzeczy, oni po prostu potrafią iść grać w baseball i mają wszystko gdzieś. Natomiast w tej powieści pojawia się śmierć, pojawia się strata, pojawia się zło, które naprawdę zbiera żniwa, a nie tylko grozi palcem i mówi: oj ty, ty, zaraz cię dopadnę. Nie. Oni muszą naprawdę mierzyć się z czymś, co zagraża im bardzo realnie i co tak naprawdę daje radę coś im odebrać. I nie mówię tu wyłącznie o pięknym i upalnym lecie, które miało być czasem wypoczynku i radości. Jeżeli lubicie książki przygodowe z wątkami paranormalnymi, jeżeli lubicie opowieści snute w małych amerykańskich miasteczkach, Letnia noc trzyma od samego początku do ostatniej strony naprawdę świetny poziom. Jest widowiskowa, przygodowa, brawurowa i tak jak wspominałam na samym początku, bardzo wzruszająca. A to, co ja najbardziej doceniłam w Danie Simmonsie, to ogromne przywiązanie do detali, które robią różnicę. Podam przykład. Jeżeli któremuś z bohaterowi dzieje się krzywda, on nie przechodzi nad tym do porządku dziennego. Reperkusje i konsekwencje tego, co się stało, są odczuwalne w kolejnych rozdziałach i to jest coś rzadko spotykanego, zarówno w powieściach przygodowych, jak i w kinematografii. Także polecam, zwłaszcza tym, którzy, tak jak ja, kochają Stranger Things i tęsknią za takim klimatem.